A nie wysiądź z mojego auta. O, dziękuję.
Czy ty możesz wysiąść z mojego samochodu?
Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Mi też weszedł do samochodu.
Tu masz traktor, możesz sobie usiąść. Nie macaj mnie.
Proszę pana, tu mandacik będzie.
Za co?
Do kogo?
Prywatna służba L S P za brak przybrania i za brak pojazdu prywatnego, który jest w dodatku uszkodzony.
Co? Za wtargnięcie na teren prywatny mojego samochodu też będzie mandacik. I co, wymieniamy się argumentami?
Ale Peugeotik.
Ale fajny Peugeot.
Pan uważa, on jest naćpany, bo się spełna rozumu.
On panu chyba kradnie tam... Nie wiem, rozkręca panu furę chyba.
No i mnie kurwa sprowokował. T. T. T.
Witam.
Od absztyfikuj się od mojego samochodu.
No i znalazł sobie furę. Eee, co pan robi?
Ale on, on się pod... O kur... Tyle dobrze.
Sorry panie, ten traktor nie ma hamulców.
Ty, człowieku, masz jakieś inne zajęcie w tym życiu niż chodzenie i wkurwianie ludzi?
Ja pracuję, ja to wyklepię. Chyba Peugeot się popsuł.
A mózg ci się kurwa nie popsuł?
Masz jakiś problem?
Owszem, żeby jeden.
Hona solo.
Solo to są takie lody, co, ty to co najwyżej to mi właśnie takiego możesz zrobić. L O D A, nadążasz?
Witam, witam.
Proszę pana, ja bym chciał pana przeprosić. Miałem po prostu zły dzień.
Kurwasz mnie, idź stąd. Strzelę z łokcia to ogłuchniesz, idź stąd.
Masz jakiś problem?
No nie, no ten kurwa dalej. Ręce opadają, powieki też.
Masz jakiś problem?
Martwice łydki.
Panie, co masz, gdzie, gdzie taki pistolet kupiłeś?
No, no, proszę powiedzieć.